To są drzwi do naszego tajemniczego ogrodu. Tu mieszkamy. Ale pokażę, jak mieszkamy dopiero później, bo na razie wychodzimy sobie na spacer i pójdziemy tą uliczką i tam ponoć jest jakiś punkt widokowy całkiem niedaleko od naszego domu. Pewnie na Garachico, no i na ocean. Nazywa się Lomo Alto, co znaczy wysoki grzbiet. Ulica, przy której mieszkamy, to ulica Świętego Rocha albo Świętej Skały. Tu się okazuje, że mamy przystanek całkiem niedaleko. Tu mamy znak chyba, żeby nie karmić kotków. A tu na dole mamy kotka, który czeka na jedzenie. A tu się sprzedaje coś. A, bo tu chodzi o to, że koty mogą karmić tylko osoby autoryzowane. Bo tu jest chyba jakaś kolonia. Jakiś koci raj albo coś. I gdzie jest ten koci raj? Ta pani tego nie widzi, ale tam na nią się czai kot. Tu jest chyba koci raj. I to jest droga, którą powinniśmy iść. Co prawda nie jest opisana nazwa ulicy, ale ponoć nazywa się to Aleją Krzysztofa Kolumba. No, jest aleja. Tu jeszcze nie koniec kociego raju. Kolejny. A więc doszliśmy. Tu mamy punkt widokowy. Teraz pokażemy widoki. No więc mamy piękne widoki. Naprawdę. Trochę wieje wiatr, więc pewnie będzie ten. Tu jest skała od Garachico. Tamta. A Garachico nie widać. Tu jest jęzor lawowy. Tyle jak widać. A tu jest tutaj basen. Lawowego urwiska z tego jest opuszczony, jest zamieszkały. No i jeszcze tam. A tam u góry jest jakieś cudo takie.
I obok coś takiego kolorowego. Nie wiem co to. Tu jest chyba hala sportowa. Publiczna, nie wiem. Jest taka skała. Wracamy do domu inną drogą. A tu takie małe domki. I tabliczka C E, cokolwiek to znaczy. Centrum Edukacyjne. C E to znaczy Casa Emblematica, czyli dom jakiś emblematyczny. Typowy, charakterystyczny. O właśnie. Ukochana mnie tutaj pięknie poprawia. No i to jest właśnie taki domek tutaj. Schowany, ale typowy. Kanaryjski. A teraz właśnie nadszedł moment, kiedy pokażę, jak mieszkamy. Tak mieszkamy. Czarodziejski ogród. Tu chodzi czarownica po ogrodzie. Tu mamy, już byłem w ogródku, witałem się z gąską. Tam dalej jest przejście do części innych lokatorów. Tu jest nasz domek. Tam jest wejście, pokażę to później. Tu jeszcze mamy zlew na zewnątrz, jakieś szafki gospodarcze. I tam jest przejście do reszty naszego ogrodu, który jest taki troszeczkę zdziczały. Tu jest taki punkt widokowy, z którego widać Tejdę. Widziałem już raz, dzisiaj nie widać. Tu sobie rośnie taka juka. No i jest jeszcze taki fragment ogródka do tego murku. I w takim domku mieszkamy. A teraz wejdę do mieszkanka, które jest trochę zagracone przez czas naszego pobytu. Ale to chyba nie szkodzi. Tu jest tylko jedna izba. Tu jest sypialnia, dwie szafki, komoda, stolik, drugi stolik, kuchnia i łazienka. Łazienka, prysznic, toaleta, kibelek. No taki standard. I taki ładny dach.
No i tak tu mieszkamy.